Półgrosz Władysława Jagiełły. Proszę Państwa, moneta półgroszowa podstawowa, jednostka obiegowa, rozrachunkowa ówczesnej epoki, jeszcze nadal duży, czyli za chwilę już się zmniejsza, już za Kazimierza Jagiellończyka mamy za chwilę mniejsze, a jeszcze mniejsze za Olbrachta te półgrosze. Ale ten jest jeszcze duży, ale prawdopodobnie już nie za mocnej próby i przede wszystkim bardzo niestarannie bity typ, więc tutaj o ładne egzemplarze naprawdę trudno, a noty MS przy tych monetach są dużą rzadkością. Stąd, proszę Państwa, tą sztukę wybraliśmy na aukcję premium do Łazienek Królewskich, gdyż półgrosz Władysława Jagiełły w MS-ie to jest coś, czego się często nie spotyka. Moneta ze standardowymi niedoskonałościami bicia, czyli tutaj ta czytelność legend nie jest pełna, ale jednak jest zachowana pełna mennicza świeżość i rzadki typ. Jeden z dwóch typów z krzyżykiem. Ten jest przez pana Pawlikowskiego datowany na rok 1407 i to zaledwie na kilkumiesięczny okres emisji. Także ładna moneta pod względem zachowania przede wszystkim powierzchni, połysku, blasku menniczego i doceniona notą MS62, a także z rzadkiego typu. Polecamy.